Biedny jestem, sierota, ojca zmarłego syn. Tyś, bracie, dostał młyn, a ja dostałem kota. Dostałem kota w spadku i zginę w niedostatku.
Idź, Janku, ruszaj w drogę, zabieraj swego kota. Ja pomóc ci nie mogę, mnie czeka tu robota. W ruch muszę puścić żarna, a z ciebie pomoc marna. Mnie nawet nie wypada mieć w domu darmozjada.
Idź sobie, jesteś nędzarz.
Skoro mnie stąd wypędzasz, odchodzę z moim kotem.
Nie przychodź tu z powrotem, bo mieć takiego szwagra to gorzej niż podagra. I weź tę bułkę czerstwą, byś o nas źle nie gadał.
Dziękuję wam, braterstwo. Chodź, kocie, trudna rada. Ruszajmy ścieżką polną, nam zostać tu nie wolno. Nie mam srebra ani złota, lecz nie pragnę w życiu zmian. Bo kto ma własnego kota, ten jest całą gębą pan. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot na zwał. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot na zwał. Gdy się z kotem zaprzyjaźnię, już nie będę czuł się sam. Z przyjacielem żyć jest raźniej, raźniej nam popłynie czas. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot na Bał! Wszystko w lot! Chwyta kot! Co za kot! Kot nas bał! Zejdziemy nad rzeczułkę, wymoczę w wodzie bułkę i zjemy ją na spółkę.
Miau, miau. Za bułkę dzięki. Wystarczy kęs maleńki.
Ojej, po ludzku gada, to chyba maskarada.
Nie jestem zwykłym kotem. Wnet się przekonasz o tym. Są koty kartuzjańskie, birmańskie, kubańskie, syjamskie i togrolskie. Są chińskie i są polskie. A ja to rzadka rasa. Rasa, co dotąd hasa na wyspach Bergamotach. I zawsze chadza w butach. Gdy w buty się wystroję, nie zaznasz niedostatku.
Włóż, kocie, buty moje. Dostałem je po dziadku, są jeszcze prawie nowe. A mnie, choć pójdę boso, nogi i tak poniosą. I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. I dopiero gdy zawoła Bóg, to pożegnam wszystkie te rzeczy i znów pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso.
Pójdzie boso. O, pójdzie boso. Ale to nic, że pójdzie boso.
Kapelusz włóż na głowę.
O tak, wytwornym ruchem. I kwiatek noś za uchem. Wyglądasz znakomicie.
Twym wiernym będę sługą. Przekonasz się niedługo.
O mym niezwykłym sprycie, zręczności i odwadze.
Ruszamy. Ja prowadzę.
Nie jestem byk Fernando, nie jestem miś uszatek, ja jestem sobie kot. Kot w butach na dodatek. Jak mruczę, to mruczando, za uchem noszę kwiatek, ja jestem sobie kot. Kot w butach na dodatek.
Patrz, kuropatwy. Ze cztery złapać muszę. Mam na nie sposób łatwy. Nakrywam kapeluszem. Hop, hop. Już złapałem w locie.
Cudownie. Brawo. Lecz co to? Kurzu tuman. Kolasa jedzie ku nam.
Idź, ukryj się za krzakiem, nadciąga król z orszakiem. Niech cię nie widzi świta.
Nie, pewna myśl już świta. Siedź cicho, słuchaj bacznie. Wnet się przygoda zacznie.